Pierwszy dzień testów przed rajdem Hiszpanii za nami. Zaczęliśmy jeszcze przed świtem słońca, ponieważ byliśmy około siódmej rano na odcinku testowym. Po dziewiętnastej kończymy jako ostatni, bo dzisiaj testowaliśmy i z Kajetanem Kajetanowiczem, z chłopakami z M-Sportu, z George'em Linamae, więc odcinek był na dobrą sprawę bardzo wymagający, może jeszcze bardziej specyficzny i kręty jak cały rajd Katalonii. Chłopaki spisywali się naprawdę świetnie, bo mieli dzisiaj dużo pracy, bo szukaliśmy najpierw odpowiedniego ustawienia auta, a potem po południu myślę, że spędziliśmy głównie z Matsem Osbergiem nad poszukiwaniem prędkości w mojej technice jazdy i w opisie, więc dzisiejszy dzień jest dobry. Mamy sto kilometrów do przejechania teraz i kolejny dzień przed nami.
No tak, to był, tak jak Miko powiedział, wymagający dzień, ale to też było taka, bym powiedział, nauka i takie no, przestawienie się z szutru, z szutru na asfalt to nie było też takie proste. Miałem trochę to, to szczęście, że Mads mnie w połowie dnia zastąpił, więc miałem trochę więcej czasu na odpoczynek, na regenerację. Także jesteśmy pełni nadziei i jedziemy właśnie na jutrzejszy dzień.
Jak wsiedliśmy w ogóle do rajdówki dzisiaj rano, to dla nas obydwu to było wszystko za szybko po tych szutrach. Szymon dyktował jak karabin, a mi te zakręty pojawiały się dosłownie w chwilę, w ułamki sekund i myślę, że percepcja po całym dniu też jest dużo lepsza, że się przyzwyczailiśmy.
To na pewno i to auto tak reagowało bardzo, w porównaniu do szutru nie było tego opóźnienia, także przeciążenia są bardzo duże na asfalcie.
Będziemy raportować dalej.